Facet wyjmuje mózg i kładzie go w misce, bo w tym świecie ludzie śpią bez mózgów. Nagle przez okno wślizguje się zombie. Miał zabrać mózg, ale nie miał miejsca w torbie, więc włożył go do kieszeni. Dał facetowi 10 centów za mózg i poleciał do nieba, by go oddać. Zombie wrócił do domu odpocząć, gdy zorientował się, że zapomniał oddać mózg z kieszeni. Nie mogąc go mieć, wkłada mózg do głowy, by go ukryć. Nagle bezbarwny świat zaczął nabierać kolorów. Zombie zobaczył martwego gościa, ale bez mózgu wyglądał, jakby tylko spał. Przerażony prawdą zamknął się w domu, a jego mysz okazała się szczurem. Wyszedł i próbował umyć głowę, ale to nic nie zmieniło. Biegł przez miasto, gdy dwa światy zaczęły się łączyć. Widząc nadjeżdżające auto, postanowił pomóc dziecku i je uratować. Zombie wyszedł cało i odtąd postanowił odzyskać mózg i zostać superbohaterem. Skomentuj, jeśli lubisz ogórki, i subskrybuj.